Panie marszałek, panie prezydencie, wysoka Izbo. Parę dni temu moja dziewięcioletnia córka nadzieja wraca ze szkoły z wybiegami na twarzy i mówi tatusiu. Czy ja na pewno nie umrę na, kor na koronawirusa? Ja rozumiem, że chybnie dziennikarskie szerzą panikę, bo z tego mają wierszówkę. Rozumiem, zapewniają oglądalność swoim stacjom telewizyjnym. Ale jakie prawo wy, posłowie, macie, żeby szerzyć panikę wśród ludzi? To jest, tutaj opozycja mówi, że to ona wybroniła broniła ludzi przed przed starszych koronawirusem, a tutaj rząd mówi, że to on, to on broni, a opozycja nie broni. Szerzycie panikę, straszycie ludzi. Od czego mamy ministra zdrowia? W normalnym kraju sprawę załatwia minister zdrowia. Co ma zrobić Sejm, panie prezydencie? Pan tu, zwołuje, pan tu zwołuje Sejm po to, żebyśmy uchwalili ustawę, że nie lubimy koronawirusa. W normalnym kraju minister zdrowia wstawia sobie tego koronawirusa na listę chorób zakaźnych i operuje na podstawie ustawy o chorobach zakaźnych. Nie trzeba żadnej ustawy na ten temat. Po prostu, po prostu i zwyczajnie. Proszę państwa... Żyjemy w czasach, kiedy zwołuje się tutaj Sejm, żeby była demagogia, żeby się lały potoki słów. Nie proszę państwa, potrzebujemy czynów, a nie słów i potrzebujemy straszenia ludzi. Dziękuję za uwagę.